Witam, jestem LordZagrajmy, a to jest filmik, w którym będę wam składał życzenia na rok 2012. Gdzieś około 19 jest, a nie długo potem będzie... No. Chcę to wrzucić w Sylwestra i w ogóle, żeby było dobrze. No i wszystkiego najlepszego na Sylwestra, żeby wam się wszystko udawało. Może jeśli jesteście takimi let's playerowcami początkującymi jak ja, no to życzę, żebyście no mieli dużo widzów i ogólnie myślę, że mi też będziecie składać życzenia. Nie wiem, jak jesteście let's playerowcami, to wstawcie jakieś życzenia. Może ja mam tylko jednego widza, ale i tak wstawiam życzenia. No bo jestem pro, wiadomo. No i to wszystkiego dobrego ogólnie. I wszystkiego najlepszego i to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Happy New Rok.